Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić bransoletkę z supełków yy, zwrotnych w prawo. Yy, do tego, pod, yy, a właśnie, yy, wygląda ona tak. Nie wiem, czy widać, bo mam słabą jakość. To bądź. Yy, potrzebne nam do tego dwie nicie, yy, dwie, dwie kawałki, dwa kawałki muliny. Um, ja wybrałam akurat kolory czerwony i czarny, ale będziemy owijać czerwonym. Więc zacznijmy. Bierzemy czerwony. Wiecie, jak się robi... Ym, musicie wiedzieć, jak się robi supełki zwrotne w prawo. Czyli tak, bierzemy czerwony i robimy czwórkę na czarnym. I jak już to moczyłam, tą część musimy wziąć pod czarny. Wziąć mulinę i dociągnąć. I teraz w prawo. I tak cały czas. I teraz tak. Wzięłam czerwony, dlatego, żeby jak będzie efekt końcowy, pokazać Wam, jak to wygląda. Więc tak, robimy stołek, pod, dociągnąć. Teraz będziemy na tę stronę. Robimy czwórkę, tą część pod czarny, bierzemy i dociągamy. Teraz bierzemy tak, tak, tak. Ja już będę robić szybko, mam nadzieję, że załapaliście. Ja już będę robić szybko, żeby Wam pokazać, jaki będzie efekt końcowy. Tutaj. Przepraszam, że mi się poduszka tak przetknęła. Czyli tak, supełki w prawo. Trzeba wiedzieć, jak się robi supełki zwrotne w prawo. Dobra, tyle chyba wystarczy. Nie wiem, czy będzie widać, ale zaraz pokażę.
Wygląda ona tak. Ona jest bardzo ładna. Mogę ją nawet tak pokazać. Wygląda ona tak. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Um, nie wiem, jaki będzie następny filmik, ale podejrzewam, że będą płomyki. Jeszcze Wam napiszę w opisie. I to na tyle dzisiaj. Dzięki, na razie.